Cześć, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować kolejne dwie monety. To, to są dwie takie same monety, które e, ostatnio zakupiłem. I są to o, takie monety. Chiwoo Cheonwang. Są to monety dwuuncjowe. Naprawdę pięknie wykonane. Z dwa tysiące osiemnastego roku. O, tutaj widać. Z czystego srebra dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Wykonane yy, z wykończeniem Incuse w Korei Południowej. Yy, co ciekawe, posiada limitowany nakład wynoszący piętnaście tysięcy sztuk. Jest to naprawdę bardzo ładna moneta. Tutaj pod tarczą, która też jest wykonana z, bardzo dokładnie, z najmniejszymi detalami. Pod tarczą widzimy zabezpieczenie. Z jednej, o tak, tutaj się nam literki A G wyświetlają, srebro, a jak przekręcimy, to mamy dziewięć dziewięć dziewięć. O, mam nadzieję, że to widać. dziewięć dziewięć dziewięć. A tak, to jest, o, A G. Yy, tak, tutaj mamy rancik i tutaj jest Chiwoo Cheonwang siedzący na koniu z mieczem. Część postaci właśnie jest wbita, wgłębiona, część jest wypukła. O, moneta jest dwuuncjowa, więc troszeczkę waży. I niestety jest standardowo opakowana w taki, w taką foliową torebeczkę. I chciałbym Was przestrzec przed otwieraniem tej torebeczki, czy wyciąganiem tej monety gdzieś gdzieś w innym miejscu niż nad stołem lub nad miękkim, nad miękki, nad czymś miękkim, bo niestety przytrafiła mi się przykra sytuacja. Wyciągając jedną z tych monet z takiej torebeczki, po prostu wyśliznęła mi się cała torebeczka z ręki i spadła mi na podłogę. I niestety, ale ze względu na to, że ta moneta waży ponad sześćdziesiąt gram, upadła mi na rant i się uszkodziła. O, przykra sprawa. Tym bardziej, że jest to moneta, y, która rokuje dosyć dużym wzrostem ceny w przyszłości, ale gdyby była w kapslu, prawdopodobnie nic by się nie stało. Jednak taka torebeczka w ogóle nie chroni takiej monety nawet przed niewielkim upadkiem. Tak więc na przyszłość poczekajcie z oglądaniem dokładnym monety, zanim nie będziecie w jakimś pewnym miejscu, i najlepiej robić to bezpośrednio nad stołem albo nad czymś miękkim. To tak dla przestrogi. Na szczęście mam drugą, której się o, nic nie stało. Bardzo ładna, piękna moneta wpada do mojej kolekcji. Zobaczymy, ile wzrośnie na wartości za jakiś czas. Generalnie jest cała kolekcja tych monet Chiwoo Cheonwang od chyba dwa tysiące piętnastego roku wybijane. Były jednouncjowe, dziesięciouncjowe, dwuuncjowe, więc yy, warto sobie taką kupić. Z tym, że no te, te z poprzednich lat już jednouncjowe nawet są po trzysta złotych, więc, więc widać, jak ich cena szybko rośnie. Z jednej strony jest to ciekawa propozycja numizmatyczna, a z drugiej oczywiście też yy, inwestycja, typowo inwestycyjna moneta. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Jeżeli się Wam podobało, to, to oczywiście proszę o lajka i subskrypcję. Na razie, cześć.